Cześć, tutaj Zioman, nadszedł czas na losowanie. Jak widzicie, zrobiłem sobie screena, żeby sobie wypisać wszystko, wszystkie gry, które tam podawaliście, wasze imiona, nazwiska, żeby je po prostu wpisać do Excela. Wyszło sześćdziesiąt jeden osób i właśnie spośród tych osób będziemy sobie losować. Zanim ja to zrobimy, to zobaczcie sobie, jaka była lista podawanych przez was gier. Możecie sobie zapauzować czy coś. Wiedźmin na, na, na pierwszym, Uncharted cztery na drugim. No i potem takie gierki, które mają po parę osób. Ale ogólnie spoko, że aż czterdzieści różnych tytułów na sześćdziesiąt jeden osób. Bardzo fajny wynik, fajnie, że po prostu gramy we wszystko, bo zawsze ktoś po prostu znajdzie coś dla siebie. No, ale nie przedłużając, mamy sześćdziesiąt jeden osób do wylosowania. Kto zdobywa e, książeczkę i komiks Grand Kingdom plus jakiś tam jeszcze bonus, który dorzucę. Będzie to numer drrrm, numer trzydzieści, czyli ktoś po środku, praktycznie prawie po, znaczy dokładnie po środku, bo to sześćdziesiąt jeden osób. Numer trzydzieści, czyli Bartosz Zieliński. Bartoszu, serdeczne gratulacje. Odezwij się do mnie na privie, nie bój się, nie wstydź się. Podaj swój adres, wyślę ci książeczkę i komiks i coś tam jeszcze dołożę do tego. Dzięki wszystkim, że wzięliście udział. Tak jak mówię, konkursy będą teraz już chyba robione po prostu na tak jakby w krótszym czasie. Żeby nie było tak, że po prostu losuję, okazuje się, że ktoś się nie odzywa, a bo coś tam po prostu trafiłem na profil, bla, bla, zostawię komentarz, no i potem nie wracam na przykład do tego i, i nie wiem, że wygrałem akurat, a wygrałem. Tak właśnie było z tymi naklejkami. Co można zrobić, żeby do tego nie dochodziło, to zawsze można subskrybować kanał, bo zawsze te losowanie wrzucam na um, YouTube i tam po prostu się dowiadujemy, że jest konkurs, potem jest losowanie. Tak to ogólnie leci. Dobra, dzięki wielkie za to, że jesteście, że subujecie, jesteście na, na profilu i to wszystko się cały czas kręci, są konwersacje, są lajki, są jakieś heheszki, no nie? To zawsze jest bardzo fajne i to cały czas napędza ogólnie też człowieka, żeby robił to. Jest w tym jakiś po prostu sens, widzę w tym jakiś sens. E, dobra. To by było na tyle, tak jak powiedziałem, Bartosz, wielkie gratulacje, odezwij się do mnie, wyślę ci paczuszkę już niebawem. To by było na tyle, już <laughs> trzeci raz to mówię. No i co, na razie, dzięki.